W dzisiejszym odcinku, znaczy już widzimy się drugi raz, bo nagrałam przed chwilą update. O, tu jest moja koleżanka akurat, która chciała być mega na odcinku. Patrzcie, teraz sobie tu klikamy. Zamkam, patrz. Widzicie, widzicie. O, tam kultyści są głodni? No są. No, ten jest. A ten tak mu pokazuje, że tam jest coś? Że tam jest ryby do łowienia, widzowie. Ja chyba tej aktualizacji jeszcze nie widziałam. A nie, ja już ją widziałam. To nie wiem, czy akceptować, czy odrzucić. Akceptuję. Niech mu będzie. 12 godzin później. Zobaczymy. What the hell? No, jakaś koleżanka tam czeka tam. Nowy update. A niedźwiedzie się przyszły mu zjeść. Okej, widzowie. Są dwie nowe klasy postaci. Mnie oczywiście na to nie stać. O, jest jedna wędka, tu masz takiego. Ja najbardziej chyba chciała tego. Ten ma hit. Ten jest najlepszy dla mnie. Miałem nie. Ja, ten jest fajny. Patrzcie, widzowie. Dwa miejsca w worku. Nie wiem, czy to zajmowane, czy to XD. Tak, ja mam go. No dawać, już wiem. Co? No dawaj, dawaj, robimy, robimy. Koleżanka się odłączyła chyba. No chodź, kapibara. Jest taki oznak, ja wejdę do niej. Kapibara. To ja mam kapibarę w domu, taką zabawkę. Znaczy takiego pluszaka. Wychodzę. Papa. Sam się teleportuj, papa. To co pisze? Elo, ale ty mnie oczywiście nie słyszysz. Nie wiem, czy mnie słyszysz w ogóle. Nie wiem. Idę do nich? Nie, pójdę. Chcę do nich, chcę do nich. Nie wiem, co oni jeszcze teraz piszą, widzowie. I teraz to już może zacznijmy w to grać. Jest nowa chatka właśnie. O, mało osób się tu przeteleportowało. Ja idę może szukać tego. O, widzowie. Zwojny stawek. O, tu są rybki. Z tego co wiem. O, węgiel, węgiel, węgiel. Najprzydatniejsza rzecz, węgiel. Węgielek, węgielek, węgielek. Przydatne. <laughs> Ja tak zaczynam właśnie tą grę. Od węgla.
A potem dopiero zaczynam rąbać drzewka. I od stopy królicza. Jak mi pierwszy raz wypadnie stopa królicza, to mi jest tak fajnie, widzowie. Aktualnie fajnie mi jest w ogóle. Jeszcze nagram odcinek, widzowie, na moim kanale. Update w Brookhaven. Właśnie. Nie wiem, czy widzieliście, ale fajny odcinek był. Nawet pokazywałam, jakie mam Game Pass. No. Ja się wstydziłam, że będziecie ze mnie śmiali. Jak śmialiście się ze mnie, to smutno mi. Oczywiście, że kraftujemy mapę na początek. Wii. Widzowie. Widzowie, patrzcie, tam jest tam. Może pójdziemy tam. Dawać. Nie, jazda. Tak. Widzowie, tu idzie też wyłowić wentylator. Serio? Jezu. O, to wezmę. Widzowie, ja tylko tyle, tylko małą rybkę odkryłam. Chcę to odkryć tego największego, czyli rekin. No, but się tu jeszcze da złowić. Serio. Serio, Jezu, but złowić. Szybciej weź ryba, bo oszaleję. Tu skrzynka wiem. O, wzięła! Tylko ja nie umiem tak mocno aż klikać. Ja, widzowie, już Nie, widzowie, łosoś tego, co miałam. Muszę trochę dalej. Pff, co tak blisko. Widzowie, to jest ten nowy update. Zwykła postaci. To mi się mega podobał za te 600 diaksów. Nie, ja bym go sobie nie kupił. Widzowie, on jest za drogi. Miała też 600 diaksów. Nie, no to nie stać, bo nie mam 2,5 tysiąca. Łosoś kolejny. Nie dam rady. Widzowie, jeszcze jeden łosoś i uszleję. Bombardilo, krokodilo leci z bombą guzik XD. Widzowie. XD. O, już noc się zbliżyła. Fajnie, tak. I wędka ci w ogóle wypadła, dziewczyna. Widzowie, to jest trudne, ale z tego co wiem, to dla mnie to jest łatwizna. O, coś zgadłam?
Trudne to trochę. Kurczę. Widzowie. Trudne jak dla mnie trochę. No, nic jakby tak nie widać. Widzę coś. Coś tam przepłynęło. Wzięło mi coś. Jak długo chyba będę tak robić, to mi łosoś wypadnie. Zgadłem. Łosoś. Nie, nie chcę łososia. Chcę coś lepszego. Dobrze, jak chcecie, żeby mi wypadł ten jakiś lepszy gatunek, to kliknijcie łapkę i suba. Proszę. Chociaż jedno? Jednego suba i jedną łapkę. Kolejny łosoś. Yeah. O, kolejna mi wzięła. Kurczę. Muszę jeszcze raz. Widzowie, mi tylko na tym zależy, żeby złowić całą torbę rybek. No szkoda, jak ktoś lubi ryby. Ale trudno, muszę. O, wzięło! Kurczę, widzowie, jest coraz trudniej. Tak. Kolejny łosoś. Handlarz dzisiaj przebył. Zgadłam? Mhm, zgadłam. Idę wam dać ryby, bo wam tak jest XD źle. Jak ktoś nie przyniesie żarcia, to muszę przynieść XD. Ja sama. Oczywiście. XD to jest... Czasami nawet nie umiem polować na rzeczy. Proszę zastanowić. To jest fajna rzeczka. Tu se można łowić ryby. Tu se można, widzowie. Tu se można pozwolić na ryby. Ryby, ryby, ryby na X. Coś innego. Kolejny łosoś? Serio, widzowie? Jeszcze jeden łosoś i chyba przestanę łowić te ryby. Tylko łosoś się najczęściej trafia. Nie róbcie tego, naprawdę. Serio. Dlaczego to jest napisane koło? Oto. Żeby upuścić. O ja. Żeby ten skończyć łowić, widzicie? A upuść to jest to samo co XD. Tak. Nie wiem, dlaczego to się tak wszystko nazywa.
Znaczy ktoś nie nazywa worek, widzowie? Torba to nie worek. To jest akurat dobre. Ja chcę przetrwać 99 nocy i dni. Tak. O, widzowie. Mało coś. Widzowie, powiedzcie tej torbie, żeby przestała mi dropnąć takie głupie rzeczy. Chcę coś lepszego. Idę chyba szukać dzieciaczka. I wkładam sadzonkę w serce. To się znika. Nie, nie, to się... No do ogniska. Kopcie drewno! Drzewo potrzebne. O, dużo już tego na mapie. Szkoda, że nie mogę łowić tego. Nocą. Szkoda. Dlaczego ja otwieram? Skrzynię pomocy? Nie czaję. Rewolwer mi się trafił, to ja rozumiem. A tu jeleń go nie widzę. Masz z wędki? Boi się. Bam. Ej, a ten już ma ten. Ja mam rewolwer, uważaj. Ten chce się wymienić, tak? Jeżeli ze mną posąd? Dlaczego te dwie są do siebie takie same? Prawie tylko mam... Proszę, proszę o coś, o drewienko, proszę. Ja nie mam drewna, naprawdę. Widzowie, powiedzcie, że ja nie mam drewna, bo szaleję zaraz. Macie? Ja będę zaraz na was mówić chyba macie. Słonka przyda mi się, bo muszę sadzić dużo roślinek. Idźcie robić drewno, to te głupie wydatki się zrobią na szczęście. Jak nie, to ja zacznę robić ryby XD. Za daleko. Za blisko? Muszę jeszcze raz. Nie, nie można sobie łowić ryby. Chcę zjeść. Węgiel, węgiel, węgiel. Węgiel! Węgiel za free! Węgiel za free, widzowie. Muszę rozpalić ognisko. Na hita! Na hita, najlepiej na hita. Na hita, na hita, najlepiej, widzowie. Na hita.
Ogień sięgnął 100, mapa stała się większa, widzowie, tak! Za niedługo idę po krakena. No to gdzie? Tam, okej. Historyjka. A tam. O. O nie. Dajcie mi dziecko koala. To są... Mam rewolwer i amunicję. Też sobie radę kitka. Tylko ten link się laguje. Nie czaję. XD. Dlaczego ta jedna kulka nie trafia w tego wielka? Nie, trzy. Kurde, brak mi kółek niedługo. Muszę teraz wykorzystać swoją całą amunicję. Kurde. Mam tylko jedną szansę. I jedno życie. Kurczę, picz. Nie wiem, widzowie. Na pewno zaraz po mnie przyjdą. Co wie. Jak przetrwam tylko te kilka dni, to i tak widzieliście ten update. Więc fajnie, ale tak trochę źle. Idzie ktoś po mnie? Nikt. Ma mnie w tyłku. A ten se wraca do ognia. Ech, widzowie. Tam se wraca do ognia. Tam zagadam. Chcę iść uratować dziecka, no się okazuje, że jestem martwa. Mam Robux, please help. Mam 0 Robux. Nie, no nie mam. Ja mam Robuxy. Trochę mam Robux. Ta se poszła łowić ryby, widzowie. Nie no, widzowie, to już chyba dzisiaj na wszystko, no. Przetrwałem tylko 3 dni. Wiem, że ten odcinek nie miał sensu. Ale nagrałam jeszcze jeden odcinek przecież. Więc to ma sens. Widzowie, to ma sens. Dlaczego ja nie mam Wi-Fi? Nie czaję? To już ma. To jest Wi-Fi? Też ma Wi-Fi. Znajdź, gdzie jest Wi-Fi. A bez Wi-Fi nie mogę nagrywać odcinków. Gdzieś głęboko w lesie. Ja go widziałam. Trudno.
A ty się grzeją, a Dio się grzeje przy ogniu. <laughs> Co? Czy tam zbier... Nie, widzowie, nie, nie wytrzymię. Oni po mnie nie przyjdą. Ja ich lubię, oni tu po mnie. Dlaczego ta muzyka od historyjki już trochę grała, widzowie, XD? Totalnie XD. Chcę ratować dzieciaczka. Idą po mnie? Ej, idą po mnie chyba. No, idą. Ale ci siekierą widziałam ją. Widzę. No, trudno. Przestań. Przepraszam. Jak ona tak ogląda, to przepraszam. Wielce przepraszam. Gdzie ona są? <laughs> To było trochę śmieszne. To było strasznie śmieszne jak dla mnie. Kiedy rano? Pominci? Nie doczekam się rana. Jak widzowie to jest. <laughs> Co robią to samo? Nie, myślałem, że ona to worka. Pożyczała tam broń na chwilę. Było fajnie. Że coś złego zbliża się do twojego ogniska, nadchodzi gdzieś wieczorem. A mnie to nie obchodzi, bo mnie to ja to nie jestem gotowa. Co ja sobie tu śpię. I tyle. I idziesz po mnie w ogóle? Ona ma mnie w tyłku, bo zaraz chyba to opuszczę i ją zablokuję. I będzie fajnie. Ej, ty, pomyśl trochę do mnie. Jak one są trochę śmieszne. Tylko wam powiem. Nie, nie zapraszam z żadnych znajomych. Nie. Widzowie, po co to jest pomoc? Dlaczego? To jest takie głupie. To jest takie głupie XD, widzowie, trochę. No, nie stworzyli tego specjalnie. Kurde! To jasne i ciasne. Oni chyba tu nigdy po mnie nie przyjdą. A to znów taki potrzebny sobie.
Widzowie, po tym odcinku jeszcze będę grała w Robloxa. Jakby co, to jeszcze gram w Roblox chyba godzinę. Widzowie, to na wszystko. Więc pamiętajcie o moim update'cie, co dzisiaj grałam. Czy one mają bandaż? Nie. One raczej chyba nie mają bandaży. Czy one coś piszą na czacie? Nie. Więc widzowie, to chyba dzisiaj na wszystko, więc pa.